Dobrze, to w takim razie zaczniemy od pierwszego tematu. Pierwszy temat dotyczy jawności procesu, jej ograniczeń. I w tym względzie należy wyjść od obowiązującego unormowania. Obowiązujące unormowanie w tym względzie jest zawarte w artykule 45 ustępie 2 Konstytucji, zgodnie z którym wyłączenie jawności rozprawy może nastąpić ze względu na moralność, bezpieczeństwo państwa i porządek publiczny oraz ze względu na ochronę życia prywatnego stron lub inny ważny interes prywatny. Przy czym wyrok ogłaszany jest publicznie. To jest przepis tworzący kolejną gwarancję w zakresie realizacji prawa do sądu, konkretnie gwarancji rzetelnej procedury, rzetelnego procedowania, przy czym akurat gwarancja jawności rozprawy, publicznego ogłoszenia wyroku jest skierowana nie tylko do stron, nie tylko do uczestników postępowania, ale także do osób w tym postępowaniu nieuczestniczących, z tym postępowaniem niezwiązanych. Ta gwarancja pojawia się dość często we współczesnych konstytucjach, historycznie też była spotykana. Jest ona wyrazem odejścia od koncepcji, w której proces był, szczególnie proces karny, był tajny i toczył się za zamkniętymi drzwiami w dużej mierze, że także dla stron. Przy czym tu trzeba zwrócić uwagę, że te gwarancje jawności dotyczą, jak tu wyraźnie konstytucja mówi, samej rozprawy i ogłoszenia wyroku, więc nie dotyczą, co ma szczególne znaczenie dla procesu karnego, tego etapu wcześniejszego, czyli śledztwa, postępowania przygotowawczego. Ono jednak, tamte etapy co do zasady są dla osób trzecich tajne, w tym dla mediów. Tutaj one akurat dużo się o tych etapach nie dowiedzą, za to oczywiście jawne są w istotnym zakresie dla stron, chociaż tu też występują pewne ograniczenia. Z czego wynika przyjęcie jawności procesu jako zasady? Wynika z ogólnej zasady jawności, która obowiązuje w państwie demokratycznym, czego wyrazem są oczywiście także inne postanowienia Konstytucji mówiące o jawności prac parlamentu, o dostępie do informacji publicznej, o dostępie do informacji o środowisku. Po prostu to jest taki kolejny przepis jawnościowy, chociaż swoją genezą równie stary jak jawność prac parlamentu, która zresztą przecież też ma podobną historię walki właśnie o tą jawność, przy czym jaki charakter ma jawność procesu, no to dość łatwo zidentyfikować, czemu ma służyć, tak? Czyli stronom ma zapewnić rzetelne, właściwe rozpoznanie ich sprawy, będąc takim dodatkowym elementem kontroli, także ze strony osób trzecich. Po stronie Nie społeczeństwa ma budować zaufanie społeczeństwa do wymiaru sprawiedliwości, do wyroków. Jawność ma też pełnić pewną funkcję prewencyjną oraz funkcję edukacyjną, ponieważ dzięki jawności procesu, dzięki jawności wyroków, dzięki jawności orzeczeń, każdy może się zapoznać z praktyką organów sądowych i dowiedzieć się właściwie, jak należy postępować. Jest też ten wymiar edukacyjny, ale zastanawiając się nad ograniczeniami z kolei, to ograniczenia mogą mieć charakter różny. To już sama konstytucja faktycznie przesądza, że te ograniczenia są zarówno ograniczeniami wprowadzanymi ze względu na interes ogólny, tak, czyli pewna moralność, bezpieczeństwo publiczne, porządek publiczny, one mogą być związane z interesem jednak ogółu, niekoniecznie stron. No i te, które są typowo związane z stronami, ważny ochrona życia prywatnego stron lub inny ważny interes prywatny. To trzeba też zauważyć tutaj od razu, że ze względu na tak ujęty katalog, to są zwroty częściowo niedookreślone, szczególnie ten inny ważny interes prywatny, co pozwala na pewną swobodę sądu orzekającego w sprawie na wyłączenie albo ograniczenie jawności. No bo oczywiście mówiąc o granicach jawności, możemy się spotkać z sytuacją, w której sąd w ogóle wyłączy jawność, tak, całej rozprawy, a czasami też i motywów wyroku, no bo wyrok jednak musi być opublikowany, a może być tak, że tylko ją ograniczy z pewnych względów, tutaj nałoży pewne ograniczenia. Zanim może będą te przesłanki poszczególne, to można byłoby zwrócić uwagę na to, że obecnie pewne ograniczenia, czy mogą być wprowadzane, czy są uzasadniane, ale zjawiskiem, które historycznie nie istniało w tym stopniu. Znaczy zjawiskiem związanym z tym, że w niektórych przynajmniej sprawach głośniejszych, przyciągających uwagę opinii publicznej, tak naprawdę równolegle z procesem sądowym, z orzekaniem przez sąd, przez organ uprawniony, może się tak naprawdę toczyć proces równoległy w mediach, w środkach masowego przekazu. Tutaj trzeba zauważyć, to nie jest żadną tajemnicą, że tamte materiały publikowane niejednokrotnie właśnie o przebiegu procesu, o winie, niewinności, okolicznościach zdań przez media są wielokrotnie jednostronne, operują na niepełnym materiale, są ocenne, fragmentaryczne, ale one powodują tak naprawdę, że w opinii publicznej tworzy się niezależny od procesu i przedstawianych w nim dowodów obraz przebiegu zdarzeń, co za tym idzie także pewne przekonanie, jeżeli mamy do czynienia z procesem karnym, o winie albo niewinności strony, chociaż oczywiście o pewnych sytuacjach o winie można też mówić i w sprawach cywilnych i rodzinnych. I tam także przekonanie, kto ma rację, może być formowane w opinii publicznej. Ono niekoniecznie musi się zgadzać z całokształtem materiału dowodowego, co powoduje oczywiście dla sądu, dla poważania wyroku konsekwencje negatywne, jeżeli ten swoisty proces równoległy w mediach, a proces sądowy prowadzą do innych wniosków. No, wielu obywateli po prostu uzna, że oto sąd ustalił źle, ponieważ przecież w mediach pisano, w mediach wyraźnie informowano, że to jest osoba winna, tak? Albo że tutaj w tym sporze majątkowym rację ma określona osoba. Zresztą proszę zauważyć, że zwykle faktycznie nagłówki gazetowe mają tendencję do ferowania tych wyroków bardzo szybko i w sposób jednoznaczny. To jest taka pierwsza rzecz, w której przy jawności procesu się spotykamy, której kiedyś nie było, czyli jego istotna mediatyzacja. I oczywiście w wyniku tego, że rola mediów jest większa niż kiedyś, a z tej mediatyzacji wynika, że podejście mediów jest troszeczkę inne, to też przy tej jawności istnieje pewne naturalne napięcie, ponieważ tak, no, wymiar sprawiedliwości pracuje wolniej, wolniej na pewno niż media. Tak, chce dokładnie wszystko zbadać, wszechstronnie, chce osiągnąć duży stopień pewności, nie zawsze uda się stuprocentową pewność osiągnąć. Mediom zależy na informacji szybkiej, podanej zrozumiałym językiem, czy też jest problem językowy w tym wzajemnym styku i w relacjonowaniu. One się tutaj pojawiają. To dotyczy pewnej grupy procesów. Tak? I oczywiście w procesach, które cieszą się zainteresowaniem opinii publicznej, tak naprawdę bardzo często mamy do czynienia z procesami, szczególnie w sprawach karnych, w których istnieją przesłanki i sądy to czynią, by ze względu na przykład na moralność publiczną, dobro strona, konkretnie najpewniej dobro ofiary, po prostu dobro pokrzywdzonego, tą jawność wyłączyć albo ograniczyć, co oczywiście też się spotyka z niechęcią mediów, które zarzucają tutaj z kolei sądowi, że on właśnie ogranicza prawo obywateli do informacji. Inny problem, jaki z jawnością się pojawia i z jej granicami, właśnie przy sposobie relacjonowania jest taki, Że w momencie, kiedy oczywiście to relacjonowanie dotyczy faktów, tak, czyli są relacjonowane pewne suche fakty, a nie oceny, no to ono z pewnością jest objęte, co dodatkowo czyni problematycznym ograniczanie nie tej wolności, prawem do wolności słowa, do wolności wypowiedzi. To troszeczkę oczywiście inaczej jest, jeżeli ktoś w ramach relacjonowania, nie informowania nie o jawnych postępowaniach, tak naprawdę właśnie dokonuje różnego rodzaju interpretacji, ocen na podstawie tego materiału fragmentarycznego, to łatwiej opowiedzieć się za tym, by mu to ograniczyć. Oczywiście jest jeszcze inna rzecz przy jawności. Tutaj akurat konstytucja tego nie wymienia, ale teoretycznie przy dużym zainteresowaniu może zajść taki przypadek, że zainteresowanie publiczności, zainteresowanie mediów w sprawie może przeszkadzać w wyprowadzeniu procesu. Z racji na to, że jest potrzebna większa sala, z racji na to, że mamy wytwarzany pewien szum przez kamery, sala może też żywiołowo reagować. Oczywiście tutaj wówczas prowadzący ma prawo tą publiczność usunąć, a to też się spotyka przecież z niechęcią. Jeżeli chodzi o same te przesłanki, które tutaj mamy wymienione, no to oczywiście one jak wszystkie inne ograniczenia pewnego prawa podlegają ocenie z punktu widzenia proporcjonalności, czyli wyłączenie albo ograniczenie jawności rozprawy, przecież i wyroku, szczególnie jego uzasadnienia, nie samego uzasadnienia, bo wyrok musi publicznie zostać przedstawiony, no także z powodu tych przesłanek moralności, bezpieczeństwa państwa, porządku publicznego, tych innych związanych z ochroną już praw stron, no podlega ocenie, czy ono jest proporcjonalne, czy ono było konieczne, czy nie można w jakiś inny sposób mniej ograniczający, na przykład dopuścić obecność publiczności, ale nie dopuścić obecności kamer, albo w ogóle nie dopuścić obecności dziennikarzy, ograniczyć tą ilość. Czy może zapewniać nie na sali, ale zapewniać transmisję takiego procesu, bo oczywiście to, co może być, wydaje się takie najłatwiejsze z tych ograniczeń do przedstawienia, to jest kwestia ochrony życia prywatnego strony. Niewątpliwie w szeregu spraw, bo są takie sprawy typu szereg spraw rodzinnych, gdzie ustawodawca na podstawie tej delegacji konstytucyjnej tak naprawdę jako zasadę przyjął wyłączenie niejawności, że odbywa się coś na rozprawie na posiedzeniu niejawnym, z racji właśnie na to, że są to sprawy rodzinne dotyczące sfery intymnej, spraw bardzo osobistych, ale to może też wystąpić w szeregu spraw cywilnych, bo mogą być konflikty w sprawach karnych. No tutaj myślę, że wyłączenie te ograniczenia z tego powodu są zrozumiałe, tak? Szczególnie te prawa pokrzywdzonego, który może nie chcieć, by jego wizerunek pojawiał się w mediach, by pojawiały się okoliczności, bo no, z samych okoliczności sprawy przedstawionych W mediach ktoś może się zorientować, że ofiarą danego przestępstwa była określona osoba, co może prowadzić do jej wtórnej wiktymizacji. Może być inny interes prywatny, tak? Czyli ktoś faktycznie coś uzyska, ale nie chce tego nagłaśniać. Czyli to powoduje, że oczywiście o wyłączenie nie może decydować sam sędzia, jeżeli nie zdecydował o tym ustawodawca. Może o to wnioskować strona. Tu szczególnie jeżeli chodzi o ochronę życia prywatnego stron czy inny ważny interes prywatny, to ja osobiście uważam, że w wypadku osoby oskarżonej to należałoby do argumentów przemawiających za wyłączeniem jawności z tych powodów akurat podchodzić ostrożnie. Tak? Szczególnie jeżeli te dowody są dość mocne. Wiadomo oczywiście, że jest domniemanie niewinności, ale jeżeli dowody są mocne, to dość ostrożnie, by nie umacniać jakiegoś przekonania, że oto działalność przestępcza jest częścią życia prywatnego kogoś i może być z tego względu chroniona. Jeżeli chodzi o moralność, o tą przesłankę moralności, to tu należy zwrócić uwagę, że to rozumienie oczywiście moralności, ono się zmienia. Czyli ono jest w pewien sposób zmienne, w związku z czym przesłanki wyłączenia w oparciu o przesłankę moralności, ze względu na tą moralność, mogą się zmieniać wraz z tym, jak zmienia się społeczeństwo. Tutaj zmienia się stopień wrażliwości też, także jest to taka przesłanka dość dynamiczna, nie mająca jakiejś jednej stałej treści. Przesłanką bardziej stabilną jest oczywiście bezpieczeństwo państwa, jak i porządek publiczny, ponieważ te wartości mają swój w miarę niezmienny desygnat, czym są, przy czym akurat znów do przesłankę bezpieczeństwa państwa i porządku publicznego w państwie demokratycznym przy jawności, przy ograniczaniu jawności, czy rozpraw, czy w innych sytuacjach powinno się stosować bardzo ostrożnie, bo dość łatwo doprowadzić do tego, że przesłanka bezpieczeństwa państwa będzie bardzo szeroko rozumiana i doprowadzi do wyłączenia jawności w szeregu spraw, w których oskarżony jest podejrzewany o szpiegostwo, o jakąś inną współpracę z innym państwem, co tak naprawdę nie będzie z kolei służyło sprawom tego oskarżonego, a tu dowody wcale nie muszą być przekonujące. Podobnie z porządkiem publicznym, tak? No, za naruszeniem porządku publicznego jest, powiedzmy, załóżmy, jest oczywiście jest uczestnictwo w jakimś nielegalnym zgromadzeniu. W tym momencie No bez wątpienia wyłączenie jawności z racji tego, że to postawienie danej osoby przed sądem za udział w nielegalnym zgromadzeniu może wywołać, będzie wywoływało niezadowolenie jakiejś grupy społecznej, która też dany postulat popiera i w wyniku czego nie chcąc tego nagłaśniać, my tu wyłączymy jawność, no ogranicza te prawa i to nie jest uzasadniony porządek publiczny. Uzasadnione wyłączenie na porządek publiczny byłoby takie, gdyby brak wyłączenia tej jawności mógłby na przykład doprowadzić do jakichś rozruchów, niepokojów ulicznych, jakieś okoliczności wyszły na jaw. Zresztą to też jest powiązane z tą moralnością, zwykle właśnie wtedy, gdy akurat. Sama konstytucja nie mówi nam, mówiąc o jawności rozprawy, mówi, że wyrok jest ogłaszany publicznie. Już mówiłem, że akurat uzasadnienie wyroku może być utajnione. Znaczy oczywiście uzasadnienie otrzymają strony, ale może być utajnione. Dlaczego utajnione? Dlatego, że w wyroku w części argumentacyjnej może się znaleźć w tym uzasadnieniu szereg okoliczności, ze względu na które wcześniej sąd wyłączył jawność rozprawy, tak? Czyli okoliczności zdarzenia, na przykład jakiegoś bardzo brutalnego przestępstwa. To jest tego typu sytuacja. Jeżeli jeszcze coś by można było powiedzieć o samej jawności, jej ograniczeniach, to na pewno to, że to dążenie do jawności współcześnie, możliwość jej zapewnienia ze strony organów prowadzących postępowanie, ze strony wymiaru sprawiedliwości jest większa, ponieważ, tak jak już wspomniałem, rozprawy można transmitować. Obecnie nie ma takiej konieczności, szczególnie teraz w okresie obowiązywania stanu epidemii, tak, gdzie wiadomo, część rozpraw odbywa się online, ale większość rozpraw odbywa się jednak w formie stacjonarnej, a jednocześnie no, obowiązuje ze względu na stan epidemii brak możliwości udziału publiczności w tych rozprawach, co utrudnia oczywiście tą kontrolę społeczną. W tej sytuacji, w mojej ocenie, sąd powinien zapewniać albo transmisję w czasie rzeczywistym takich rozpraw, szczególnie tych, co do których właśnie takie zainteresowanie było zgłaszane. Przecież oczywiście nie chodzi mi o to, bo rozpraw są tysiące dziennie, nie w skali kraju, bo to dla każdej prowadzić transmisję i tak naprawdę nikt nie będzie jej oglądał, tylko oczywiście powiadomić o możliwości zgłoszenia chęci obserwacji rozprawy i wówczas takiej stronie można było po prostu, która zgłosiła w odpowiednim czasie swoje zainteresowanie, udostępniać link i mogłaby śledzić. No inną możliwością zapewniania jawności byłoby oczywiście ujawnianie protokołu z rozprawy, to już jest takie pośrednie.
Wiadomo, protokół nie musi oddawać wszystkiego, protokół oddaje główne fakty. Tutaj ustawodawca o tym nie pomyślał. Myślał tak naprawdę, by w ten sposób, oczywiście to nie rozwiązywałoby i nie zapewniałoby praw do jawności rozprawy wszystkich zainteresowanych jej obserwacją, no bo przecież nie każdy też potrafi korzystać z internetu, czy w ogóle potrafi korzystać z komputera. Tak? To będzie przedmiotem jednego z późniejszych tematów, ale to jest to ograniczenie, tym niemniej jest to jakiś środek zaradczy, o którym niestety nie pomyślano. Tak, jeżeli by się o prawie do jawności właśnie postępowania, jawności rozprawy wypowiadać, to właściwie raczej tendencja w mojej ocenie będzie taka, w związku z tym, że jest ogólne dążenie do jawności, promowanie jawności, ona jest rozciągana na sfery, w których kiedyś tej jawności nie było też i uznawano je za domenę, gdzie powinna być tajemnica, że akurat zakres możliwych wyłączeń, odstępstw od jawności będzie jednak się zmniejszał. Z racji też tego, że obecnie trudniej ją też może być zapewnić. Tak? Może dojść do tego, że jakaś strona na obecna po prostu nagra to posiedzenie, niejako taka gdzieś tam udostępni, oczywiście anonimowo, i ono tak czy inaczej będzie. To oczywiście nie sądzę, by w sprawach karnych, ale taka sytuacja może być w sprawach choćby rodzinnych mieć miejsce, gdzie któraś ze stron chciałaby w drugą uderzyć, tak, i przedstawić ją w złym świetle albo prawdziwym świetle, bo to oczywiście zależy od okoliczności sprawy.